Szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Średniowiecze. Jacyś katorżnicy umartwiają się. Co to za ciemnogród? Przecież to jest nic nie warte. Jak można? Jakieś, jakieś włosienice na siebie nakładają, biczują się. Co za ludzie, co za metody. Obśmiali nam umartwienie. Obśmiali nam te wszystkie metody, które mają wziąć w karby naszą krnąbrną naturę. Kochani, no co będziemy się oszukiwać? Kto z nas nie ma przeróżnych pragnień, z którymi sobie nie radzi, radzi sobie słabo, a może i sobie radzi i bardzo dobrze sobie radzi, ale te pragnienia w sobie ma. No tak jesteśmy skonstruowani. I Bogu dziękujmy, bo to znaczy, że, że nasze zmysły dobrze funkcjonują. Obśmiali nam tych, którzy byli mistrzami życia wewnętrznego. Oni dostrzegali w sobie te przeróżne pragnienia i mówili, ale znajdowali argument, żeby nad tymi pragnieniami zapanować, żeby powiedzieć im milczeć, żeby powiedzieć tym pragnieniom: potrafię z ciebie zrezygnować, ja cię widzę, dostrzegam cię w sobie, ale potrafię zatrzymać się, żeby nie zrealizować tego, do czego ty moje pragnienie mnie zapraszasz, bo znajduję jakąś rację wyższą. No więc obśmiali nam, powiedzieli, że to jest w ogóle to wszystko to trzeba między bajki włożyć do muzeum jakiegoś, a potem stworzyli marketing. A potem stworzyli cały przemysł reklamowy, który nie robi nic innego, jak tylko rozbudza nasze pragnienia.
I my jak pokorne cielątka potrafimy za tym przemysłem reklamowym iść. I tutaj, drodzy, nie ma, nie ma reguł. Tak za tym przemysłem reklamowym podążają dzieci, które chcą mieć koniecznie tę zabawkę, tę składankę, tę lalkę, ten komputer, to później już młody powie, <clears throat> ten smartfon, ten samochód, te perfumy, ten dom, te meble, muszę to mieć. Muszę to mieć. Podporządkuję wszystko, już nie powiem o nałogu, który już jest dramatem. Czy to jest, będzie narkotyk, czy to będzie alkohol, czy jeszcze coś innego. Najpierw nam obśmiali umiejętność panowania nad naszymi pragnieniami, a potem przejęli nad tym wszystkim władzę i powiedzieli, a teraz my wam pokażemy, czego wam tak naprawdę potrzeba, czego wy pragniecie. I potrzeba, drodzy, w związku z tym czego? Nic innego, niczego innego jak właśnie powrotu do ducha średniowiecza. Dostrzegam te pragnienia, ale mówię sobie nie. To już Paweł Apostoł powiedział, wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi mi korzyść. Taki szczegół. Szukacie mnie dlatego, żeście chleba się najedli. No, każdy z nas nosi pragnienie, żeby nasycić się, kiedy jest głód, a jeszcze kiedy można się nasycić za darmo, to to już jest w ogóle super. Idziesz do jednego supermarketu, do drugiego w Oławie, a tam obsługa mówi, proszę bardzo, proszę koszykiem podjechać, my pomożemy nawet panu, pani, nawrzucamy tego, tak? Idziesz do salonu samochodowego, ależ oczywiście, wiesz, full wypas, jak młodzież powie, jak tak, no, jeśli jeszcze za darmo. Ale Jezus, i to jest cały sens, drodzy, tego tygodnia biblijnego, no, niech, ta, niech to Słowo Boże przekłada nam się na życie. A Jezus pokazuje całkiem inne obszary. I w dwudziestym pierwszym wieku, w wieku reklamy, marketingu, brandingu, Jezus pokazuje całkiem inne obszary, inne wartości, po które warto sięgać, rezygnując z innych, też miłych, też cennych, też wartościowych, ale są jeszcze inne, są jeszcze bardziej wartościowe. I żebyśmy, żeby nie dać się zredukować do tych, którzy za przeproszeniem na smyczy pociągani będą szli i wydawali ciężko zapracowane pieniądze. Żeby nie dać się ostatecznie też i szatanowi, który będzie rozbudzał, rozbudzając w nas przeróżne pragnienia, będzie nas zwodził w ogóle w grzeszną stronę, potrzeba zgłębiać ducha, potrzeba sięgać po słowo, Potrzeba rzeczywiście próbować przejąć się tym, co mówi do nas Jezus, tym, co mówi do nas Biblia, co mówi do nas Kościół, co mówi do nas religia, co do mnie mówi chrześcijaństwo w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy ścierają się przeróżne wartości, kiedy różni próbują walczyć o moje pragnienia. Jakie to cenne, kiedy potrafimy w całym tym gąszczu różnych kolorowych, hałaśliwych wartości dostrzec tego, który ambitnie, ale nie hałaśliwie przemawia i mówi: chodź, ja ci pokażę miejsce, pokażę ci obszar, przestrzeń, w której zaspokoisz swoje naprawdę ważne pragnienia, żeby kochać, żeby być kochanym, żeby być zrozumianym w świecie, który kompletnie nie jest zainteresowany zrozumieniem ciebie, żeby być wysłuchanym w świecie, który w ogóle nie chce słuchać ciebie. On ci tylko chce nakrzyczeć do głowy. Chodź, ja ci pokażę świat, w którym się naprawdę poczujesz bezpiecznie. W świat ludzi życzliwych, którzy cię otoczą, i pokażę ci świat miłosierdzia, który wleje w twoje serce taki pokój, jakiego nigdzie nie znajdziesz, bo tego tak naprawdę pragniemy. Wsłuchując się w Słowo Boże, chciejmy podążać za tymi pragnieniami, które sugeruje nam bardzo subtelnie Jezus, a będziemy syci.